Z wiosną, z majem, starym zwyczajem, znów się dziećmi staję. Listeczki, traweczki świeże, to wszystko nas za serce bierze. Od zieleni, rozanieleni, wszyscy są szału bliscy. Traci coś tu i na wskroś, dodamy wali proś. Czy pani gra w zielone, czy nie? Czy wygrać ci sądzone, czy nie? W tej miłej gierce jest stawka serce, ja z panią zagrać chcę. Zamieńmy się na rolę, starzy ramole, bądź jak dzieci w szkole, od słońca, od zieleni, szalejmy dziś jak szaleni. Wiosna czyni dziwy cuda, może nam się uda. Popróbuj sam, tu i tam, zwracając się do dam, czy pani gra w zielone, czy nie? Czy wygrać ci sądzone, czy nie? W tej miłej gierce jest stawka serce, ja z panią zagrać chcę. Czy pani gra w zielone, czy nie? Kto wie, co nam sądzone, kto wie. Nie byle jaka gra u buziaka, czy pani gra w zielone, czy nie? Zamieńmy się na rolę starzy ramole, bądźmy jak dzieci w szkole. Od słońca, od zieleni, szalejmy dziś jak szaleni. Wiosna czyni cuda dziwy, może i nam się uda. Popróbuj sam, tu i tam, zwracając się do dam.